Pudło.
Ej, no złotko, co to tutaj robi?
Co to jest?
Koder. Sprawdź telefon, psorko.
Już działa?
Nie na długo! Ostrzegałem, żadnej komunikacji do rozwiązania zagadki! Teraz srogo was ukażę!
O, złotko, chyba zabalowałam. Psorka?
Nic mi nie jest. Na szczęście szybki wozik wyciągnął mnie z wody. Zawdzięczam temu autku życie. Zaraz. Gdzie jest auteczko?
Jest za ciężkie, by je wyciągnąć.
Przy ścianie jest zawór bezpieczeństwa.
Nie oddycha.
O, padnie!
O nie, siostro, ten szybki wozik nie padnie przy Angeli Dynamit. Znasz reanimację?
Nie ma ust.
Dmuchaj, siostro, dmuchaj!
Parsknę. <laughs> Świece już suche. <laughs>
Wygrałam! Dałam mu życie! Pierwszy raz w życiu czuję się taka żywa! Musimy coś utopić, żebym mogła to uratować.
Nie teraz! Komunikacja wróciła. Masz swoją komórkę? Dzwonimy do szeryfa.
Spokojnie, skonfiskowałam mnóstwo komór uczniom, więc do gabinetu!